Siemanko, pamiętaj, żeby zostawić lajka w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek. Zapraszam Was oczywiście do zagrania razem ze mną na serwerze Secura, gdzie aktualnie gramy. Posiadamy swoją gildię, Piekarnia Rogala. Zachęcam Was do dołączenia. Możecie z nami pograć. Mamy swój domek w Edron, domek gildyjny, także każdy z członków gildii ma do niego dostęp. Posiadamy dwie kukiełki do wbijania skilla na lasting weaponach czy tam innych. Posiadamy swoje pokoiki, swój depozyt w domku, hirelinga oraz możliwość robienia imbuingu właśnie przeze mnie, więc jeżeli jesteś nowy, to zapraszam. Zapraszam Was jeszcze na naszego Discorda, on jest dla widzów, ale także dla członków gildii. Siedzimy tu sobie, gadamy, pomagamy, więc zachęcam do skorzystania. A jeśli chcesz zagrać w Tibijkę, to zachęcam Cię, żebyś założył sobie konto z mojego reflinka, który jest w opisie. Dostaniesz wtedy konika na 7 dni na pierwsze 3 postacie, które założysz. A jeżeli nie logowałeś się minimum rok na swoją postać, to zostaw nick w komentarzu pod filmem, a wyślę Ci specjalnego e-maila na powrót do gierki. Zapraszam na oglądanie filmu.
Siemaneczko, a dzisiaj będzie ostatni dostęp do bossów takich do tego 250 levela. Znajdujemy się w Darashi, ponieważ musimy kupić sobie sól oraz net, czyli taką siatkę. No i lecimy do Edron, a będziemy sobie robić an Ancient Fund Questa, który daje nam dostęp do takiej drugiej części were bossów. Udajemy się oczywiście do Edron, do naszego Daniela Steel Soula, którego już znamy. I udajemy się właśnie teraz znowu do Darashi, do Domizjana. Tutaj właśnie u Domizjana będziemy mogli później sprzedawać sobie właśnie itemy z were mobów, takie właśnie creature produkty. No i co? Udajemy się na północ do miasta, pewnie już wiecie, tutaj są werehieny. I naszym takim pierwszym zadaniem trzeba będzie sprawdzić, co tak naprawdę się dzieje. Odwiedzamy sobie trzy miejsca, kolejność nie ma znaczenia. Shamanic Site, Pool of Blood oraz Pagoda, które zostały oznaczone na poniższej mapie kolorowymi krzyżykami. Tutaj Wam się wyświetla mapka, będziecie widzieć, gdzie to jest. Oczywiście również na minimapie macie pokazane, gdzie to się znajduje. I sobie tutaj można oczywiście biegać na map klikach, ale ja sobie to wybijałem po prostu te hieny, bo przy okazji wiecie, bestiarka, expik, fajnie, miło się tutaj to wybija.
Pierwszy raz sobie tutaj schodziłem. Tutaj już są werehien szamany, więc trzeba uważać. No i tak, musimy sobie po prostu stanąć w tych miejscach, gdzie są te krzyżyki kolorowe, gdzie są właśnie te na mapce, minimapce krzyżyki, te xy czerwone. I po prostu nam się pojawi taka wiadomość i mamy to ogarnięte. Oczywiście pierwszy ten krzyżyk taki znajduje się tutaj zaraz po lewej stronie przy takim jezioreczku, nie wiem, przy takiej wodzie, przy takim tym. Ale lecimy sobie najpierw do tego, powiedzmy, drugiego. Musimy tutaj pójść sobie w górę i już jak widzicie X-ika mamy na minimapce w prawym górnym rogu. Tam się musimy właśnie udać. To będzie nasz, powiedzmy, taki drugi punkcik, ale i zaczynamy sobie właśnie od niego. Jak widzicie, wybijam sobie to tutaj, ponieważ no, jest sporo tych hien, nawet na map kliku. Nie wiem, czy by nie było problemu, żeby nie walnęły nam jakiegoś tam trapa później i by było się ciężko wydostać. Dlatego tak, wiecie, grupkami odlurowuję, biorę po troszku ich i to wybijam. Nie jest to trudne, ale jest ta, powiem wam, ten questik troszkę jest czasochłonny, około godzinki czasu najlepiej sobie tak na niego przeznaczyć. I tutaj widzicie, zaktualizowało nam się, pokazało się na biało i lecimy. Oczywiście jeszcze jedna ważna informacja, żeby porozmawiać z tym NPC-tem Eskulem, z którym musimy to porozmawiać, gdy odwiedzimy te trzy lokalizacje, czyli te krzyżyki, musi być noc, bo inaczej nie będzie chciał z nami gadać, więc sobie też zwróćcie uwagę, jaki jest czas. Noc jest oczywiście w Tibii, gdy na zegarze mamy godzinę 45 po do 15 po, a od 15 po do 45 jest dzień. Dobra, tutaj lecimy. Mamy, widzicie, już nam się na biało pokazało, tutaj przy tym jeziorku. Ono jest teraz w ogóle czerwone, nawet nie zwróciłem uwagi. Później chyba jest normalnie niebieskie, ale nie wiem. Tutaj trzeci już właśnie odblokowany. Widzicie, tutaj blisko ta lokalizacja była ich. I teraz sobie idziemy do tego skula. Ja oczywiście muszę poczekać, bo nie ma nocy, jest 33 po, jak widzicie na czacie. I trzeba trochę poczekać, aż stanie się noc. Jak już mamy właśnie noc, piszemy do naszego skula.
Hi Undead i on wtedy nam right here ma na samym końcu, czyli wszystko ok, jest noc, mamy zaliczony ten pierwszy etap tego dostępu na te nasze nowe bossy. I wracamy sobie teraz do Domicjana, zdajemy mu relację. Domicjan, przypominam, on w tym domku na Darashi się znajduje, zaraz tutaj przy statku. No i oczywiście wybijam sobie te werhieny. Zobaczcie, jak tu niżej też exp, naprawdę. Ja to sobie wybijam po prostu, bo wybijam. A tutaj jeszcze chłopaki expią, a ja wybijam to, żeby sobie tam bezpiecznie przebiec. I prawie 900 karawa, o tak w chwilę. Ale muszę wam przyznać, że właśnie byłem trochę na hienach i tutaj na tym niższym poziomie. I naprawdę exp jest zacny. 1,45 rawa, więc całkiem to fajnie wychodzi. Domicjan High Undead. I teraz znowu udajemy się tam do tych hien, ponieważ prosi on nas, żebyśmy znaleźli sposób na przerwanie tej klątwy. I ponownie udajemy się w miejsce, gdzie byliśmy wcześniej. Wchodzimy w podziemia i kierujemy się w miejsce oznaczone żółtą strzałką na mapie, która wam się właśnie pojawia. No jeszcze szybko do depo zrzucić itemy niepotrzebne. I tutaj właśnie lecimy sobie na sam dół. I jeszcze muszę spojrzeć właśnie, czy dobrze lecę. I tak, tutaj już właśnie musimy mieć te itemy, które będą nam potrzebne w dalszej misji. Potrzebujemy jeszcze Hydra Egg, Lion's Mane'a, czyli to jest taka lwia grzywa, i Haunch of Boar, czyli to jest taka szyneczka z dzika. No i udajemy się tutaj właśnie na sam dół tego piętra -2, sam dół, taka tam odnoga, jest dziura do rozkopania i lecimy sobie tam rozkopać tą dziurkę, wejść tam <sighs> do naszego NPC-ta Were Hienki. On się dokładnie nazywa Rhargau, Rhargu, Hargu, coś takiego. Ciężki nick bardzo do wymowy. Takie ciężkie te literki są z początku i jest ciężko. Okej. No i co? On zgodzi się nam pomóc, jeżeli dostarczymy mu jego ulubione jedzenie i wręczy nam taką beczkę. I będziemy musieli mu dostarczyć kilka przekąsek.
Taką beczkę wypełnioną szczurami. Tutaj jak widzicie, zaraz chodzimy tutaj w tę dziurę, zaraz będę wam tłumaczył dalej co i jak. Ale tutaj zejdźmy, żebyście wiedzieli, gdzie jest ten właśnie pan NPC. Tutaj wybijamy, widzicie, te hieny naprawdę respią się dużo. Tutaj jest bardzo fajny exp, ale trzeba uważać. Polecam w zbroję włożyć sobie właśnie, jeżeli ma dwa sloty imbu, odporności na śmierć. Będzie dużo prościej, dużo więcej można wystać. A tutaj naprawdę jeszcze czasami jest ciężko, a z familiarem jest ideolo. Super exp z nim leci. Tutaj jest właśnie ten NPC. Dostaliśmy tę beczkę, jak widzicie. I teraz musimy udać się do jakiegoś respika ze szczurami. Polecam Ankrahmun. Zaraz zobaczycie, w którym to jest miejscu. I co musimy zrobić? Do otrzymanej beczki wkładamy 5 posolonych szczurów. I właśnie po to kupiliśmy sobie tę siatkę, czyli net, i idziemy łapać właśnie szczury. W celu złapania szczura to muszą być cave raty. Używamy na nim tej siatki i złapany szczur pojawi się w plecaku. Oczywiście nie zawsze udaje się złapać tego szczura od razu. Używamy na tym szczurze soli i otrzymujemy posolonego szczura. Wkładamy go do tej beczki. Musimy zdobyć 5 takich szczurów. Już wychodzimy tutaj w górę. Będziemy lecieć do Ankrahmun, zaraz wam pokażę. No ale naprawdę aż ciężko przebiec tego spota i tak nie uderzyć tych hien, bo naprawdę podczas robienia questów niby się wydaje, że to luz, ale dużo właśnie wbijamy sobie też levela. Expiąc to nam się trochę nudzi, a gdy sobie tam robimy jakiegoś questa, powybijamy trochę potworów, to jest bardzo jakoś tak, nie zauważymy, kiedy ten level nam wleci, bo zawsze jest to jakoś tak szybko. Lecimy sobie Ankrahmun, raczej nawet płyniemy, ponieważ tu naprawdę jest fajny respik tych cave ratów i chyba nie polecam w żadne miejsce inne iść, tylko właśnie tutaj szukamy zejścia w dół i patrzcie, mamy cave raty, klikamy na nie właśnie tą siatką. Jeszcze się, o, udało się złapać jakiegoś, używamy na nim soli, mamy posolonego i dawaj go w beczkę. Potrzebujemy właśnie 5 takich szczurów.
Jeszcze nam zostały dwie sole, czyli musimy jeszcze złapać dwa szczurki. Fajnie wyglądają w ogóle te szczury. Ok, mamy 5, jest beczka wypełniona szczurami, jak widzicie. Wracamy z powrotem tam do tej hieny. I potrzebujemy jeszcze mieć w ekwipunku właśnie ten stek, tą szyneczkę z dzika i Lion's Mane 5 sztuk. I potrzebujemy jajo hydry, ale to jajo hydry będziemy musieli ugotować, bo on nie chce takiego zwykłego jaja. Jak gotujemy to jajo? Jajo gotujemy w kociołku. Kociołek jest również, Wam się pokażę na minimapie, jest on oznaczony na ksikiem, ten kociołek, nawet nie ksikiem, ksikiem na minimapie, a kociołek jest narysowany właśnie na minimapce, więc widzicie tutaj po lewej stronie używamy jaja hydry na tym kociołku, tylko wybijamy sobie te werehieny, bo jest ich tutaj naprawdę dużo i trzeba uważać. Te szamany robią damage największy, więc jak ekspicie sobie tutaj, pierwsze zawsze wybijajcie sobie szamany. Tu jest kociołek, używamy na nim jajka, mamy jajeczko zielone, ugotowane. Lecimy na sam dół z powrotem do naszej hieny i tu, kochani, dostajemy pierwsze nasze nagrody. Dostajemy taką fajną beczkę, na którą klikamy, jest to Cask Goblin i pojawia nam się właśnie taki goblin z tej beczki wychodzi oraz dostajemy pochodnię. Pochodnia będzie służyć nam do kolejnej misji i ta pochodnia będzie naszym nowym trinketem, ale jeszcze nie teraz. Udajemy się z powrotem do Domizjana na Darashi w tym domku, to już pewnie pamiętacie. Piszemy mu hi destroy. No i teraz co? Żeby się dostać do kolejnej miejscówki, musimy mieć oczywiście wykonany Lions Rock Quest. Pierwszą misję tylko, nie trzeba tam mieć całego skończonego. Ale oczywiście, żeby jeszcze tego questa całego skończyć, musimy mieć The Curse Spirit Questa skończonego, czyli dostęp na te werebossy pierwsze, ponieważ inaczej nie możemy tych kolejnych bić. I tak, lecimy sobie do naszego, właśnie pana chłopa Domizjana, gadamy z nim i po rozmowie udajemy się do Lions Rock. Jest to zachód Darashi. By móc wejść właśnie w te podziemia, wymagana jest ukończona pierwsza misja The Lions Rock Questa. Przed wejściem możemy zaopatrzyć się w kwiat, który rośnie na skale. Właśnie ten. Ścinamy go sobie scyzorykiem i otrzymujemy właśnie takie coś, co mamy w plecaku Chopped Lion Mane. Ok, udajemy się do specjalnego sanktuarium, schodzimy poziom niżej i udajemy się na miejsce oznaczone czerwonym krzyżykiem. Właśnie wam się pokazuje mapka. Stojąc przy księdze będziemy musieli użyć właśnie tego z kwiatuszka, tego pyłku na naszym torczu. I będziemy właśnie błogosławić tą naszą pochodnię i otrzymujemy nowego trinketa Lit Torch Sparking, który jest bardzo przydatny na naszą nową miejscóweczkę, na właśnie daje nam 2% od świętości, a te Wereliony biją właśnie nas z świętości. Musicie uważać, liony są mega mocne. Najlepiej sobie tutaj albo je wybić, albo na mapkliku, a jeszcze właśnie bardziej polecam wam odpalić sobie familiara, bo nam bardzo dużo pomoże, skieruje na siebie trochę tych obrażeń, szybciej to wybijemy. I tutaj jest ta księga, używamy właśnie tutaj tego i mamy już naszego nowego torcza. Z tym przedmiotem nie wracamy znowu do NPC-ta, lecz wracamy do jaskini z Werhienami. Tutaj wam specjalnie nie pomijam tego, żebyście sobie wiedzieli, jak wyjść, bo tutaj można trochę pobłądzić, jak się nie wie, gdzie wychodzić. I kierujemy się do miejsca zaznaczonego białym krzyżykiem na mapie. I tutaj właśnie używaliśmy pochodni na ołtarzyku z kości, quest log się zaktualizował i wracamy do Domizjana. Domizjan ucieszył się, że zerwaliśmy pakt Werehien z nieumarłymi, jednak uważa, że nadal Werehien jest tak dużo, że mogą stanowić zagrożenie i dlatego prosi nas, żebyśmy zabili 300 sztuk Werehien oraz Werehien szamanów łącznie. Czyli możemy mieć zabitych tylko 300 Werehienek, nie potrzebujemy więcej. Dobrą wiadomością jest to, że potwory te bite przed rozpoczęciem misji już się do niej naliczają. Czyli jak byliście sobie kiedykolwiek na Werehienkach, to bez stresu możecie już iść, jak macie zbite ich 300, oddajecie tą misję. Od Domizjana dostajemy specjalny pierścień, który sobie od razu zakładamy, ponieważ dzięki niemu będziemy mogli klikać w głowę lwa i teleportować się między poziomami właśnie na tych Werelionach. I musimy teraz znowu lecieć na Lions Rock Questa. Udajemy się tutaj gdzie wcześniej. Teraz odpalamy sobie familiara, żeby było tam prościej, ponieważ zaraz wam tutaj pokażę. Jeszcze to sobie przejdziemy. Tutaj jak będzie właśnie ta kolejna głowa tego lwa, często respi się bardzo dużo Werelionów, więc musicie szybko to wyczaić, żeby nie paść i się nie zblokować. Tutaj sobie wybijam te Werelionki po drodze. Lecimy. Ta głowa znajduje się tutaj niżej na mapce. O tak, gdzie klikałem. Map kliczek, lecimy. I tutaj właśnie dużo respi się tych lionów, więc uważajcie. Klikacie na głowę, oczywiście musicie mieć założony pierścień. Ok, mamy głowę klikniętą, przeteleportowaliśmy się na piętro -2, lecimy w dół, musimy kliknąć na taki posąg. I tak, tutaj jest ten posąg i teraz możemy właśnie lecieć sobie w górę, mamy dostęp już do bossów. Otwieramy sobie drzwi i wybijamy pojedynczo sobie bossy, tu każda osoba wchodzi sobie z osobna. I tak, te bosiki są całkiem nawet tam przyjemne. Pamiętajcie właśnie, by wyciągać z nich od razu itemy za pierwszym razem, ponieważ musimy z każdego bossa wyciągnąć specjalny item, który dropi nam tylko raz do tego questa. Więc wyciągacie sobie wszystko najlepiej i zabijacie te 4 bossy. One znajdują się za wszystkie na takich właśnie 4 kwadracikach. Zbijamy je co 20 godzin. Loot z nich jest nawet nie taki zły, jak się poszczęści. Może nam dropnąć różyczka do oswajania białego lwa. Może nam dropnąć jeszcze jakieś fajne itemy, MPA, skull helmety, więc można tutaj też zarobić. Zazwyczaj tam ludzie zbijają je 60 razy i kończą swoją przygodę. Gdy mamy te wszystkie bossy zbite i ogarnięte, udajemy się do Helidora, czyli klikamy jeszcze raz w posąg, zdajemy mu misję i wracamy do Domizjana. Oddajemy mu już ostatnią misję i będziemy mieli odblokowany skrót już na Wereliony. Będzie można tam expić szybciej bossy, można, nie trzeba będzie przez tego Lion Rocka o tutaj chodzić, więc Całkiem fajnie i przyjemnie. Lecimy do Domizjana, daje nam ostatnie nagrody, otrzymujemy dwie mozaiki naścienne i właśnie odblokowujemy ten skrót. W tym odcineczku to na tyle. Mam nadzieję, że jakoś przebrnęliście to do końca, bardzo nie namieszałem. I widzimy się w kolejnym odcinku z wybijania bossów. Na razie.